Siema, jestem Reaper, a to jest mój pierwszy odcinek na moim nowym kanale. Jak możecie wiedzieć, to ja jestem TKM Naxo BTW. Mi kanał usunęli. Albo że ktoś się wkradł, pewnie ktoś się wkradł. Dzisiaj ze mną jest Brzoza. Przywitaj się.
No, siema.
Zagramy sobie duo.
Siemaneczko.
Idziemy do lobby, Brzoza.
Okej.
To chodź. To jest pierwszy odcinek na nowym kanale. Na razie mam chyba jednego suba, tak? Czy ile? Dajesz suba?
No, dałem.
No to na razie jednego suba mamy, bo dzisiaj, teraz, no 5 minut temu chyba założyłem. Nie no, 5 godzinę temu. No i co? Wbijajcie do kanału u Brzozy, ja dam link w opisie. Wbijamy ile u ciebie subów?
10.
10 subów i robi giveawaya. <laughs> Robisz? Jakiegoś?
No, robię, robię.
O kurde.
Halo?
Możesz wyjść, bo my teraz odcinek na YouTube'a nagrywamy. <laughs> O.
Dobra już. A, dałem składy. Dobra, parę.
Dobra.
A mogę z wami takie pytania, please?
Kurde, chłopie.
No, <clears throat> dobra, weź go zaproś.
Nie!
Zagrajmy.
Prywatną dajemy.
Dobra, nie no, trójek nie gramy. Dobra. Dawaj.
Gramy duo.
Wpiszcie kod w sklepie IDK. Brzoza.
To.
Brzoza. To jest taka niespodzianka na odcinku, że załatwiłem ci kod.
No. O, dzięki.
Wpisz kod w sklepie IDK.
Okej.
Ej, Brzoza.
No, co?
Ja dam sobie ruski nick.
Po co?
Nie wiem.
Mhm.
O, bańki.
Lecimy. Tilted, przyjemny, dobra słona.
Albo Tilted, bo tam jest... No to jest prawie nowa miejscówka, no i tam są pompy prawie same.
No, dużo lutu.
Ile masz? Ja mam minus 10.
Ja mam pierwszą dywizję, bo ja nie gram arenę.
Aha, ja mam chyba trzecią i mam 1000 punktów, ale ja też nie gram.
Mhm.
Jest ogólnie godzina 17.
Ja mam chyba 17:33 dokładnie.
No. Ja trochę zmęczony jestem. Nie wiem czemu. <clears throat> Pewnie dlatego, że siedziałem 3 godziny na basenie. No to już nieważne.
Dobra, też nieważne, ja nie mam broni. Ja mam sześciostrzałowiec.
1, a 6, no sorry. Dobra. Mogą mnie osoby kojarzyć, bo dużo osób mnie oglądało na tamtym kanale. No ale nie wiem czemu, ale ktoś mi się wkradł na kanał. Bo nie mogę się zalogować na kanał. Nie wiem, co się dzieje. Może odzyskamy konto. Ale myślę, że tu też będę miał tak dużo wyświetleń pod filmikami jak tam. Czyli 1000 wyświetleń.
Leży jeden. Pomóż. O Boże. Za dużo było, ale jednego. Jednego chociaż. Dobił. Robisz bambika.
Dam radę może.
Pójdź za chwilę po kartę.
Nie wiem, czy dam radę. Wiesz?
Dasz radę, dasz radę. Masz chłopa. Minigana ma. Minigana cię nie porobi, chłop.
Łatwo go.
Łatwo z tobą.
Ej, a karta?
A sorry.
Chłopie.
Nie dam rady.
Zdążysz.
Mi nie chodzi o zdążenie, mi chodzi o HP.
Dobra. To ulecz się najpierw, później odrodzisz.
Ale na easy.
No. 3 kile, ja mam jeden.
Nice odcinek. Ej, ale tak w ogóle to wszystkich na farcie zabijam.
No w sumie.
Bo on miał kewa, no nie wiem, ja jakbym był tam nim, to bym go siebie zabił na easy. Bo...
Ej, zostaw trochę lutu, bo ja nic nie będę miał.
Aha, dobra, gdzie jest furgonetka?
Tam, 50 metrów. Dobra.
Biorę sobie tylko PM-a i...
Ej, chłop.
O Jezu, mój aim jest najgorszy.
Pomóż, ja mam tylko pistola. Dobra. Jest. Znowu mnie wywalili.
Uuu, dzisiaj forma jest. No ale mój aim...
Ale parę pistolem raczej nie ugram.
Może zrobię montaż, nie wiem, bo ja montażu nie umiem robić, ale tak jakby mam grafika, który może będzie umiał. Chodź tu, chodź tu, ej, ej, ej.
Amo do pompy daj.
Aha, a do pompy mam 22, to nie dam.
Ja mam 4.
Dobra, trzymaj.
Ja mam 4 w pompie, a tak to mam 0.
Ej, chodź tu, bo mam 12 potek.
Dobra. Ja będę brał bandaże.
Chodź stąd, bo ja chcę postawić ognisko.
Dobra.
Chodź gdzieś. Tu. Albo chodź na zalew.
Dobra,
A tu jest ognisko, chodź. Ale dobrze.
dobra, później rzucisz na przykład ammo do M-ki, bo mam 5 i 0 mam ogólnie.
No spoko, spoko, czekaj.
Dzięki. A dasz tak z 4 do sztucera, bo ja mam też jeden. Dobra.
A nie idziesz się uleczyć?
Po co?
<laughs> Będzie więcej na pewno, ale nie wiem, jak tam chcesz. Ej, dojeżdżamy jakichś typów na tym, okej? Chodź, idziemy.
Okej, tylko gdzie są? Kurde, maców mam tylko 300. Trudno, uzbieram sobie, chodź.
A to jest arena?
Nie.
Bo
Zwykłe było, bo nie ma. Nie ma areny przecież tu teraz.
mi pokazuje punkty. I właśnie czemu ja dostałem minus 10 punktów?
Nie wiem, mi się czas na składach też raz tak zrobiło, że miałem arenę normalnie.
No tak, ale ja dostałem minus 10 punktów. Super. Ej, weźmiesz małe poty?
Mi tylko już PN-a.
Weź małe poty.
Ja mam 15 bandaży.
Dobra, to ja biorę. Ej, chcesz trapy?
O, PN. No, możesz dać.
Bo ja mam 3 teraz. Jezu, moje oczy.
Gdzie lecimy tym riftem?
Tu może gdzieś.
No dobra.
Dawaj po robota. Chcę nim pierwszy raz grać, bo
Ja już grałem dużo razy robotem.
ja nigdy.
Nie ma go. O, jest.
Ej, aha, dostałem obrażenia przez robota, bo mnie uderzył.
Aha.
Dobra, ja ginę.
To typy do ciebie strzelają?
Ta.
Masz bandaże. Żebyś miał więcej HP. 2 masz.
Ej, czemu musi być zawsze tak, że mam jakiś przypał, że jakiś kurde robot we mnie wleciał?
Bierz tego robota.
No chodź.
Już ja będę kierował. Ja chcę strzelać, dobra. Ty kierujesz, ja strzelam.
Chodź tu.
Ja chodzę, no nie. Zamień się, ja nie chcę chodzić.
No masz. No chodź.
Dobra, nadal chodzę. Lecę. O Jezu, leżę. Ja pierniczę. Bez szans. Jakiś kamper z minigana. Lecę. Dobił mnie. Ej, klapsuje cię, klapsuje cię. Zabij śmieciu. Kurde, karty już na pewno nie weźmiesz. Ej, typa masz?
No i super! Dobra. Ale ja tej gry nienawidzę. Bo zawsze ktoś mnie musi od pleców. Czekaj, kurde.
Co to?
Ej, czemu te bambiki uciekają?
Nie wiem.
Aha, typ se ląduje. Dobra, widzowie. Ja już kończymy ten odcinek. Papa, do następnego odcinka. Siema.